Dobra, jesteśmy na arenie. Oczywiście mój kolega musiał się za zero wyłożyć. Ja tu przechodzę. Spokojnie. Przejdziemy to. Trzeba po prostu zbierać kamienie do rączki. No i po prostu w końcu kiedyś to będziecie mieli. No i no. Ale na, na publiku jest o wiele łatwiej, no bo jak w końcu osoby mają te kamienie albo ekstra życie, no to mogą to bardzo w łatwy sposób przejść, no bo w końcu tych osób jest szesnaście, no i jedna osoba skacze, może dojść, M- może przejść.
No okej, no.
Kolejna osoba, no i może spaść. No i, i tak będzie wiadomo. Więc to jest losowość. Ajajaj. A czemu akurat tu musiałem spaść? Nie mogłem na końcu. Ja bym bardziej się zafascynował, jakbym spadł na środku. To jest takie, takie, takie lepsze, jak spadniecie na środku, no to czujecie już tą potęgę, ile wy już przejdziecie tych rzeczy. To jest taka potężna moc. Tu da się zrobić wszystko. No i tu, tu. Szajkastik. Hmm. Przepraszam bardzo. Czemu akurat tam ciągle jest zło? Powiesz mi? A. Mhm. Mhm. Dobra. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja już trzeci raz z rzędu spadłem do otchłani. Ja nie wiem, co tu się dzieje kompletnie. No przecież to jest inne, to jest inne, po prostu to jest inne. Tak tu się nawet jednego szkiełka nie da zgarnąć. Teraz pewnie skoczę tu, a będzie dobre tam. Wiedziałem. Ale nie skoczyłem tu, bo miałem taki umysł. Wygenerowałem A I w tej grze. No i... Dobra, tu jest. Okej. Czekaj. Czekaj, aż ty. Dwa. Dobra. Raz. Dwa. No i teraz moja tura. Okej. Tak. Teraz moja.
O nie, kamienie mi się skończyły, no ale raz trzeba zginąć. Ale zginąłem na środku, więc nie jest tak źle. Tu, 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 tu. Dobra. Dwa kamyki i robię to. Jeden, dobra, już wiem. Teraz ty, teraz ty. Lecisz, bo ja już swoje zrobiłem.
Nie, rzucaj kamieniami, ja pójdę później.
Nie mam już.
Masz, dawaj. Masz, idziesz.
No już nie mam, dobra. Mam ostatni. Dobra. Biegniesz.
Jak było?
Biegniesz cztery. Cztery. No nie wiem, chłopie. Ale przecież i tak nie wrócisz się. Dobrze. To musi być. Teraz to musi być. Teraz to musi być. Ajajaj. Ale no trzy zgadnięte. Bardzo duży progres. Wręcz niesamowite.
Mm. Co? Nie. Nie.
No i kolega już agresywnie rzuca kamieniami. Ja tu też rzucę kamień. Będzie to. Nie trafiłem, można powiedzieć. No i nie trafiłem. Ojej, oj. Chyba trafił mój kamień do śmieci. A mój lak trafił do śmieci. No tak, no, do śmieci palących się, które palą się w domach oczywiście, no bo domy też płoną. Zrobiłem to. Zrobiłem, no.
I still see your shadows in my room.
Ale zrobię by... Szajk aż tak? O, trafiłem. Dobra. Skaczesz. Skoczyłem dwa. Dobra. Mogłem skoczyć na to. No, coś tak przeczuwałem, że śmierdziało mi to. Śmierdziało mi takim, takim żulem, takim żulem mi to śmierdziało. Trafiłem. Skacz, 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 skacz. No to ja skaczę. Które? Podpowiedz mi. Ajajaj. No, ale tak życie mija. Więc jeszcze. Teraz robię speedrun. O Jezus. Fajny speedrun. Pozdrawiam osobę, która stworzyła tę grę. Pozdrawiam bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo mi się przydała ta gierka. Super, super. No. Jak ja tu wydaję tysiąc golda i no, no, nic, mi, nic się nie dzieje. Idziesz? Ojojoj, jest problem. Chyba mój kolega dostał crasha, no. No to sobie obby zrobimy. Pokażę wam, co jest na końcu obby, no bo te obby w końcu jest trudne. No takie dla każdego. Każdy, ne, ta osoba go przejdzie. No i tam jest na końcu monetka i ona wam daje czterdzieści coinów, jak mówiłem. No i akurat teraz nie mogłem mu tam być, to pozdrawiam. Super. Jest takie crazy, ja biorę lalkę albo lidera. No, liderem będę.
Chcecie poradnik na najszybsze wygrana w tym?
Jak było? A.
Albo na najszybsze wbicie rangi. Na przykład lidera, bo ranga lider jest tutaj w ogóle. Można by było, no, zrobić. Na pewno będą live'y na pięćdziesiąt subów, custom, będziecie dołączać do ekipy i będą wygr- do wygrania, nie wiem, yy, gierka ze mną, no i będzie też do wygrania, Re, no, yy, że macie mnie w znajomych na Discordzie, bo jak nie macie Discorda, no to musi, to nagroda będzie dla drugiego miejsca.
Ej.
Na przykład na top model albo na czymś.
Powiedz, że będą mogli ze mną grać na live'ach i kto wygra, dam, wyślę mu skin, ale to w następnym sezonie. Znaczy emotkę mu wyślę, kto wygra.
Mój kolega mówi, że jak chcecie wygrać emotkę, no to musicie być na każdym live'ie w kolejnym sezonie, no bo wtedy będzie jeden live, gdzie mój kolega będzie wysyłał, będzie wysyłał emotkę.
Nie, ja wtedy ty, ja, ja będę mógł tylko pięćset fałdolców wtedy mam. Do wysłania.
Jedna emotka, je, jeden winner będzie tylko. No bo mój kolega...
I później w następnym sezonie będziemy mogli dopiero coś wygrać.
No co sezon będzie custom o emotka. Więc spoko taka gierka.
jeden v jeden o emotkę. jeden v jeden.
Będą łambiany,
Top modele powiedz.
to modele będą chowane. Chowany będzie. No i będzie ten y, zombie tag.
Ja też będę brał udział.
Bo zombie, zombie tag jest taką gierką, przekonacie się. Możecie sobie poćwiczyć do niego.
Powiedz, że ja też biorę udział, jakby co.
A jak coś, mój kolega też bierze udział, więc jak wygra, nie wiem, na przykład customa, no to nagroda leci do drugiego miejsca. A on do, y, hmm, nie wiem, będzie musiał, dostanie coś, dostanie coś ode mnie. Ale to zobaczycie już na innym albo filmiku, albo na shorcie.
Albo na live. Już skończyłaś?
Pozdrawiam mojego kolegę, który za mną to nagrywał. No i pa pa.